Cześć, nazywam się Krzysiek, jestem trenerem przygotowania motorycznego. Wszystkie moje off-seasony, które miałem, spędzam na tej siłowni. Jest to mój trzeci off-season. Pracuję na siłowni. Pracuję tutaj ze względu na przyjazny klimat. Jesteśmy tu zawsze jeden na jeden, nie mam problemu ze sprzętem, dogadujemy się tutaj między trenerami, więc zawsze zdążę zrobić wszystko, mam odpowiedni sprzęt, odpowiednie miejsce, a w razie potrzeby zawsze mogę liczyć na pomoc chłopaków, którzy tutaj pracują, jeżeli chodzi o różne konsultacje. Mamy tutaj taki mały zespół interdyscyplinarny, więc jeżeli ktoś ma problemy zdrowotne, zawsze można się odezwać do Marcina. Jeżeli są jakieś potrzebne rzeczy gimnastyczne, jakieś rzeczy mobilizacyjne, zawsze można się odezwać do Grześka, tak więc uzupełniamy się nawzajem. Na co dzień pracuję ze sportowcami, głównie siatkówce, ponieważ siedzę w niej od w sumie trzeciej klasy podstawówki. Byłem zawodnikiem, później zacząłem być trenerem. Wszedłem w przygotowanie motoryczne, ponieważ bardzo interesuje mnie temat rozwoju fizycznego u zawodników. Niestety w Polsce dalej on leży, więc liczę, że mój rozwój pomoże w rozwoju całych dyscyplin sportowych i z roku na rok będzie to wyglądało coraz lepiej.